Dlaczego mamy takie poglądy, jakie mamy? Wpisując w wyszukiwarkę hasło poglądy polityczne, jednym z pierwszych stron, jakie są proponowane, to szybkie testy określające, jakie poglądy polityczne są ci bliższe. Istnieje możliwość przetestowania samego siebie na podstawie kilku czy kilkudziesięciu pytań, za jakim ruchem politycznym się opowiadasz oraz w jakim miejscu kompasu politycznego się znajdujesz. Pytanie tylko, skąd w ogóle biorą się twoje poglądy na zajmujące polityków tematy? I dlaczego wiele osób wpada w taką pułapkę, że poglądy polityczne nie pozwalają im logicznie myśleć, a z kolei brak logicznego myślenia nie pozwala uwolnić się od skrajnych poglądów politycznych i tak w kółko. Wielu socjologów próbuje odpowiedzieć na to pytanie, skąd biorą się nasze poglądy. Naukowcy spekulują w tym temacie i dzisiaj my pospekulujemy z nimi. Dlaczego poglądy polityczne mogą być szkodliwe, dziedziczne i zależeć od osobowości? Lecimy. Pierwszy powód, argument i idea. Osobowość. Wielka Piątka, czyli teoria mówiąca nam o tym, jak skonstruowana jest nasza osobowość, podaje nam pięć głównych składowych cech będących na skali oraz trzydzieści kolejnych subskładowych, każda też na skali. Te główne cechy to ugodowość, otwartość, sumienność, ekstrawersja i neurotyzm. U każdej osób kombinacja tych cech może być różna w różnym miejscu na spektrum. I tak, osoby silnie ugodowe nie będą miały raczej problemu z dogadaniem się w wielu aspektach, ponieważ chętnie podejmą kompromisy i będą unikały konfrontacji. Jeśli jednak osoba ugodowa jest równocześnie wysoko neurotyczna, może każdy kompromis przeżywać, a ustępowanie może wzmagać u tej osoby depresyjność. Każda cecha ma więc swoje liczne powiązania w tej całej trzydziestoelementowej siatce. Na przykład osoby nieugodowe, do tego ekstrawertyczne, mogą mieć łatwość do eskalacji konfliktu, ale też tendencję do zdrowej asertywności. Różne natężenie różnych cech mogą nam pomagać czy przeszkadzać. Dobrze je znać, by postępować w zgodzie ze swoimi naturalnymi tendencjami. Co ważne, należy zaznaczyć, szacuje się, że dziedziczymy około pięćdziesiąt procent naszych cech osobowości od taty i mamy, a sporą część kształtujemy do jedenastego trzynastego roku życia w etapie wychowania, by około dwudziestego czwartego roku życia ustabilizować swoją osobowość na, w cudzysłowie, twardo, tak, że zmiany przychodzą naprawdę z dużym trudem i są niewielkie. Czy przychodzi ci tutaj na myśl jakiś związek z poglądami politycznymi? Widzisz tu konserwatywnych prawicowców i postępowych lewicowców? Doniesienia naukowe pokazują, że poglądy polityczne mogą mieć głębsze podłoże związane z ludzkimi wewnętrznymi motywacjami. Nie jest to tylko kwestia interesów czy opinii na dane tematy, ale mieszanka wrażliwości i niewrażliwości, skupienia na sobie, na innych, tendencji do zmiany lub braku zmiany, poszukiwaniem nowych doświadczeń, szybkim męczeniem się doświadczeniami. To wszystko wpisuje się w subkategorię Wielkiej Piątki, a siłą akurat teorii Wielkiej Piątki jest jej bardzo wysoka zgodność psychometryczna z obserwacjami. Jednym słowem, obecne kategorie Wielkiej Piątki są naszym najlepszym i wysoce precyzyjnym narzędziem opisującym naszą osobowość.
Jeśli więc coś idzie bezpośrednio w parze ze składowymi Wielkiej Piątki, to możemy mieć pewność, że jest duże prawdopodobieństwo, że dotyczy to nas wszystkich w znacznym stopniu. Poglądy polityczne mogą być silnie powiązane z naszymi osobowościami i chociaż niektóre cechy osobowości mogą być bardziej cenione nad innymi, są też pewne sezonowe trendy polityczne, gdzie w określonych regionach świata funkcjonują inne preferencje. I na przykład konserwatysta w Republice Chińskiej będzie u nas w Polsce postrzegany jako lewicowy postępowiec, a w Stanach jak komunistyczny zbrodniarz. Więc pomimo dość uniwersalnej mieszanki cech osobowości, jaką współdzielimy ze wszystkimi ludźmi, nie wszyscy ludzie mają jednakowy dostęp do ideologii politycznych i ekspozycję na nie. Ten wpływ środowiskowy może mieć duże znaczenie w tym, że ciężko przeprowadzić międzynarodowe jednolite badania naukowe na ten temat. Druga idea. Wpływ wychowania, a może genów? Jeżeli dość jasno połączymy poglądy polityczne z osobowością, nie możemy pominąć też aspektów wrodzonych. Jak wspomniałem, szacuje się, że około połowy cech dziedziczymy, jednak nie jest to do końca właściwe określenie, czy wystarczająco precyzyjne. Dziedziczymy niemal wszystko, ale w około pięćdziesięciu procentach w podobnym natężeniu, co w mieszance obu naszych rodziców. A reszta odchyleń jest składową pewnej losowości oraz, co ważne, wychowania. Badania wskazują, że w procesie wychowania niektóre cechy u młodych ludzi pod wpływem rodziców mogą być wzmacniane lub osłabiane. Kiedy już jesteśmy dorośli i możemy sami świadomie kształtować swoje życie, nasza osobowość jest już mocno ugruntowana i trudna do zmiany, więc na wiele rzeczy wciąż nie mamy wpływu. Więc naukowcy spekulują, że na nasze wybory polityczne i ogólne tendencje też możemy nie mieć wielkiego wyboru. Badanie z dwa tysiące ósmego roku opublikowane w American Political Science Review sugeruje, że genetyczne uwarunkowania w znacznym stopniu wpływają na wybór poglądów lewicowych lub prawicowych oraz chęci partycypacji w wyborach. Nie mówimy tu o zgaduj zgaduli, tylko prawdopodobieństwie rzędu sześćdziesięciu nawet do dziewięćdziesięciu procent pewności, znając czyjeś cechy osobowości. Jest oczywiście jedno zastrzeżenie. Osobowość, która w badaniu wskazuje tendencję do konkretnej preferencji politycznej, może też na przykład regulować tendencję do przesiadywania przed telewizorem i oglądaniem wiadomości. Ta sama cecha. A to znowu może pośrednio zmieniać tendencje polityczne. Mówię o tym, żeby wskazać, że to nie jest takie łatwe badanie tworzące korelację jeden do jeden i jest ogrom składowych. Wydaje się jednak, że jest wyraźne powiązanie między osobowością a poglądami politycznymi i to jest dla wielu ludzi bardzo wygodne stwierdzenie. Politycy wszak mogliby tłumaczyć swoje wybory nieuchronnością swojej osobowości, tego kim są od urodzenia i wychowania. Wyborcy natomiast mogliby przejrzeć hipokryzję tych polityków, którzy radykalnie zmieniają obozy. Wszak skoro ich osobowość determinuje w dużym stopniu ich polityczne poglądy, to ich nagła zmiana świadczy o celowym ich ukrywaniu i celowej nieuczciwej grze. Poniekąd ciężko jednoznacznie przez to powiedzieć, co ma większy wpływ na poglądy polityczne, genetyka czy to, co dziecko widzi w domu. Rodzina, jak i środowisko, w którym się wychowujemy, na pewno w znacznym stopniu wpływa na to, co będziemy myśleć jak dorośli, I to zarówno w formie wzmocnienia, jak i osłabienia pewnych sytuacjach. Jak można wielokrotnie zaobserwować, dzieci konserwatywnych rodziców miewają zupełnie odmienne poglądy polityczne. Dlaczego? Z jednej strony zachowanie rodziców może osłabiać jego konserwatywne tendencje, z drugiej dużo większą rolę mogą odgrywać w jego nastoletnim życiu autorytety i środowisko młodego człowieka. To nie zawsze muszą być rodzice. Trzecia idea. Różnice biologiczne. Naukowcy odgrażają się w ostatnich latach, że jest już możliwe określenie poglądów politycznych jedynie na podstawie analizy pracy mózgu podczas podejmowania ryzyka, nie zadając badanemu żadnych pytań. Mózgi osób o wrażliwości konserwatywnej i liberalnej z różnych powodów mają prawo odrobinę się różnić w formie zmniejszonej lub zwiększonej aktywności określonych obszarów. Jedynie czego jeszcze nie przebadano, to to, czy poglądy są przyczyną czy skutkiem tej różnicy. Jedno jest pewne, widać tę różnicę szczególnie w momencie podejmowania ryzykownych decyzji. U konserwatystów uaktywnia się wówczas obszar odpowiedzialny za reakcję na zagrożenie. Z kolei w mózgach liberałów w tej samej sytuacji pracują obszary odpowiedzialne za samoświadomość, ułatwiając tym samym przyjmowanie nowych doświadczeń. Niemniej jak widzisz, to wszystko w pewien sposób się ze sobą łączy. Osobowość wspiera konkretne reakcje, konkretne reakcje pojawiają się w mózgu, a mózg ma pewne obszary bardziej aktywne niż inne i te elementy się po prostu wspierają kołowo. Na tę chwilę jednak nie można jednoznacznie wyróżnić mózgu konserwatysty czy od mózgu liberała. To zbyt skomplikowana i wielowątkowa materia, a badania funkcjonalne metodą rezonansu magnetycznego, a tylko takie są wykorzystywane w badaniu mózgów u żywych osób, obarczone są licznymi ograniczeniami interpretacyjnymi. No ale chodźmy do czwartej idei, bo ona jest tutaj, myślę, kluczowa. Zmiana sposobu myślenia. Z przebudową mózgu łączy się też prowadzenie szlaków myślowych. Czasami zdarza się, że sposób myślenia może być determinowany przez poglądy polityczne. Zdarza się, że niektóre osoby są tak silnie skupione na ideach, które popierają, że są dużo bardziej skłonne do popełnienia błędów logicznych. Osoby o umiarkowanych poglądach nie mają tego problemu, potrafią zdystansować się od swoich opinii. To najczęściej radykałowie nie radzą sobie z zadaniami logicznymi, w szczególności jeśli samo zadanie jest w jakiś sposób w otoczeniu, które radykał uznaje jako wrogie. Wówczas zdolności poznawcze mogą zostać znacząco ograniczone. Jak to wygląda w praktyce? Radykałowie dość bezwiednie zgadzają się ze wszystkimi faktami zgodnymi z ich poglądami, przyjmując za pewne, że są zgodne z prawdą. To tak zwany błąd potwierdzenia, czyli confirmation bias. Dotyczy nas wszystkich w pewnym stopniu. Każdy z nas najczęściej podświadomie wybiera interpretacje, które pasują do naszego światopoglądu. Problem z radykałami polega na tym, że oni jak przecinak zerują dysonans poznawczy. Co to znaczy? Umiarkowana osoba nawet jak lgnie do tego, by potwierdzić swoje przeczucia, co jest normalne, gdy dostanie wystarczająco silny impuls logiczny, zostaną przedstawione jakieś mocne fakty, które jednak mówią coś innego, przeciwnego, dozna dysonansu poznawczego, a ten potrafi być bolesny, powodować sporo zamieszania i rozczarowująco zatrzymać ten galop do potwierdzania swojego światopoglądu i ostatecznie może sprawić refleksję i zmianę poglądu. Radykałowie natomiast, zupełnie zapatrzeni w siebie, nie zwracają sobie głowy jakimiś dysonansami, mają na takie sytuacje zupełną ślepotę.
Problem polega na tym, że silny światopogląd potrafi zniekształcić mechanizmy dedukcyjne na całej szerokości funkcjonowania radykała, nie tylko w jego dziedzinie. Mają oni znacznie osłabione krytyczne mechanizmy oceny, bo nauczyli się je wytłumiać, wygłuszać bądź też po prostu omijać. W podejmowaniu decyzji mają tendencję do kierowania się bardziej swoimi poglądami niż zasadami logiki. Wszystko to prowadzi do błędnego koła. Poglądy polityczne nie pozwalają logicznie myśleć, a z kolei brak logicznego myślenia nie pozwala uwolnić się od skrajnych poglądów politycznych. I tak w kółko. Posiadanie tej wiedzy pomoże Ci zrozumieć motywy kierujące niektórymi radykałami, natomiast kwestią sporną pozostaje, czy takie radykalne osoby powinny ponosić odpowiedzialność za innych, na przykład pracując w rządzie. Przecież nie podejmują racjonalnych decyzji. Problemem jest jednak jasne określenie poziomu, na którym poglądy stają się zbyt radykalne. Jak widzisz, ciężko czasami połączyć poglądy z logicznym myśleniem i na odwrót. Na wiele rzeczy nie masz wpływu, jak biologia czy wychowanie. Masz jednak wpływ na racjonalne ocenianie sytuacji. Nie daj przyćmić swojego umysłu. Radykalne sposoby działania i myślenia nie pomogą ci w dobrym rozwoju osobistym i w podejmowaniu najlepszych decyzji. Nie jesteśmy w stanie jednoznacznie powiązać poglądów z mózgiem czy konkretnymi cechami osobowości, tak na mur beton, na twardo. Badania tego tematu są skomplikowane i wielowątkowe. Co jednak wiemy, to to, że radykalizm w jakiejkolwiek postaci działać będzie niemal zawsze na twoją niekorzyść. Dzięki za poświęcony czas i pamiętaj, pozostań nieprzeciętny. Cześć!